Cześć wszystkim!
Cześć.
Tutaj Basia.
I Norbert.
Witamy się z Wami z nowego starego domu. Bardzo serdecznie witamy wszystkich stałych naszych widzów oraz nowych. I w tym miejscu bardzo chcielibyśmy podziękować Zio i Agu, którzy nas odwiedzili.
To co, witajcie. Dzisiaj chcieliśmy odpowiedzieć na parę Waszych pytań, powiedzieć ewentualnie coś o sobie, czym się zajmujemy.
Pokażemy Wam teraz może tak na szybko, jak wygląda teraz nasz dom, a jak wyglądał na samym początku. Nie przeraźcie się, bo na samym początku był, znaczy sprawiał wrażenie w lepszym stanie, o może tak. <laughs> Ale no wiecie, no żeby zrobić coś do porządku, to niestety trzeba przejść fazę demolki, który nasz dom chyba jeszcze przechodzi teraz tak naprawdę. Jakieś końcowe prace.
No jeszcze szczególnie w piwnicy.
Tak.
Także jeszcze mamy troszkę tych prac takich, jeszcze właśnie musimy trochę tego gruzu się pozbyć, ale już z tygodnia na tydzień jest coraz lepiej, także no myślę, że już tak w połowie wakacji już będziemy stricte na typowo wykończeniach.
Także zapraszam Was na taki szybki obchód po naszym domu i wracamy za chwilę z pytaniami. Kupiliśmy z Norbertem dom z lat 30., który reklamowany był jako dom z bajki. Rzeczywiście jest domem z bajki, natomiast nikt nie chciał się podjąć remontu, tak dużego remontu, a my, że jesteśmy trochę wariatami, to poszliśmy. Zresztą musieliśmy zrobić mu dość duże kuku. Ale spokojnie, wiemy, czego chcemy i wiemy, jak to osiągnąć. Jesteśmy teraz na etapie wchodzenia w wykończeniówkę, więc zaczyna się najfajniejsza zabawa. Mam nadzieję, że zechcecie towarzyszyć nam w drodze do nowego życia w naszym nowym, starym domu.
Okej, wydrukowaliśmy sobie takie pytania, które gdzieś tam padły z waszej strony. Więc Norbert, ja się zapytam, gdzie taki dom kupić? <laughs>
Wiecie co, szukaliśmy domu kilka lat i tak naprawdę nie byliśmy zdecydowani do końca, czy mamy budować, czy mamy kupić dom stary. Wybór padł na stary dom ze względu na to, że stare domy zazwyczaj mają dookoła siebie dużą infrastrukturę, a na tym przy trójce małych dzieci nam bardzo zależało, bo jakbyśmy byli sami, to może to by było troszeczkę inaczej, a z naszymi bąbelkami to tutaj infrastruktura musi być. I wiecie co, no nie było łatwo, aczkolwiek powiem Wam też tak, że to nie było też tak, że my ten dom wyciągnęliśmy nie wiadomo skąd.
Z podziemi.
Ten dom w ofercie był około 10 lat, tylko cena była wysoka i ludzie się przerażali remontem.
Remontem, tak, bo to nie jest dom dla każdego.
Tak, no po prostu ten remont jest bardzo skomplikowany, wymaga bardzo dużo pracy, no i dlatego też no tak to finalnie wyglądało, że tej pracy było tak dużo, że ludzie rezygnowali, więc jeśli szukacie takiego wymarzonego domu, to szukajcie i zazwyczaj to wygląda tak, że jak już znajdziecie to jakiś taki dom, to już będziecie wiedzieć po 10 minutach, że to jest to, tak, że to się zazwyczaj wie.
No, aczkolwiek ja nie zakochałam się w tym domu od pierwszego wejrzenia, bo on naprawdę trudny funkcjonalnie jest i był, ale no ma to coś w sobie, zresztą co wszyscy chyba widzą, że ma taki swój urok.
Tak, tak. No on z zewnątrz jest bardzo ładny, ale środek jest ogromnie trudny, tak, on w ogóle nie przystaje do obecnych realiów układ tego domu, więc dlatego mamy tak dużo pracy w środku.
Także gdzie znaleźć, gdzie kupić? No trzeba szukać po prostu. My też wyszliśmy trochę poza naszą strefę komfortu, bo szukaliśmy zupełnie innej lokalizacji, bo chcieliśmy koniecznie jednak w Katowicach, ze względu na to, że no, mamy rodzinę w Katowicach, sami, ja jestem z Katowic i jakby nasze życie dotychczasowe było ulokowane, ale stwierdziliśmy, że warto zobaczyć coś więcej, więc nie zamykajcie się też na nietypowe rozwiązania, bo może akurat...
Trzeba szukać.
Kolejne pytanie to jest pytanie, które powtarzało się naprawdę bardzo często i to jest pytanie o cenę, za jaką kupiliśmy tą nieruchomość.
Tak, tak. Więc tak, ceny dokładnej nie możemy ujawniać, bo prosiła nas o to pani sprzedająca.
Trudne pytanie. <laughs> Bardzo pozdrawiamy serdecznie, super pani.
Bardzo pozdrawiamy, jeśli nas ogląda, to pozdrawiamy serdecznie, więc nie możemy ujawniać. Możemy tylko powiedzieć, że ona była gdzieś w rynkowych granicach za taki dom, czyli gdzieś tam w granicach powiedzmy 500-600 tysięcy to są te wartości. Zresztą taka też cena była ofertowa później, więc to są te granice cenowe.
No, a teraz pytanie trudniejsze, bo pytanie brzmi, czy warto było kupować ten dom?
Tak, ja myślę, że oczywiście było warto, ale na pewno nie było łatwo.
No nie.
Nadal nie jest łatwo, bo tej pracy jest nadal bardzo dużo, ale nadal uważamy, że warto.
Tak, no my mieliśmy trudność też z samym zakupem, ponieważ działka jest duża i musieliśmy tutaj jakby no, uzyskać zgodę KOWR-u. No ale no trwało to ile trwało, wiadomo, biurokracja i papierologia <laughs> nikogo nie bawi.
Tak. Długo się z tym kowem męczyliśmy, no ale udało się i myślę, że jak najbardziej było warto.
Bo poznaliśmy też tutaj bardzo dużo fajnych ludzi, więc to też jakby cały czas utwierdza nas w przekonaniu, że było warto. No a za tak naprawdę, wracając też do tematu ceny, no w Katowicach to na pewno nie kupilibyśmy nawet 1/4 działki za tą cenę, co kupiliśmy tutaj wszystko.
Tak, dokładnie, bo po prostu my tutaj głównie się skupiliśmy na działce. To, że dom będzie wymagał bardzo dużo pracy, to wiedzieliśmy od samego początku. Może nawet wymaga troszkę więcej niż się spodziewaliśmy, ale to jest też to, że my to chcemy wszystko zrobić już idealnie, tak jak nam pasuje, bo jeśli ktoś by nie wymyślał aż tak dużo rzeczy, jak my wymyślamy, tak na przykład z piwnicą, czy z tym jakby mieszkaniem na poddaszu, znaczy tą naszą sypialnią, no bo ono było użytkowe, ale nie było aż tak użytkowe, jak teraz jest użytkowe, więc no tutaj dużo sobie po prostu pracy dołożyliśmy.
Że co? Że ja? <laughs> A to ty akurat. Znaczy, no tak, no poddasze jest użytkowe, więc trochę ułatwia nam to start. No, ale takie są nasze potrzeby, no jest nas po prostu dużo.
Tak, dokładnie. Jest nas pięcioro, także no wiadomo, że pięcioosobowa rodzina ma inne potrzeby niż trzyosobowa i my tutaj musieliśmy dużo rzeczy dostosować do siebie.
Tak. Pytanie kolejne, czy remont jest opłacalny?
To znaczy na pewno jest opłacalny,
Jeśli robicie go samemu.
jeśli go robicie sami.
Tak.
Powiem tak, to jest też taka sprawa, że no pytanie, ile kto zarabia, bo jeśli ktoś zarabia 30 tysięcy na miesiąc, to pewnie by mu się nie opłacało tego robić samemu. Ale jeśli zarabia 5 tysięcy, to może już się opłacać, jeśli będzie mocno, jeśli mocno, mocno będzie po prostu w taką pracę no,
Zaangażowany, zdeterminowany, wiecie, no.
zaangażowany na 100%, bo jeśli się zarabia jeszcze mniej pieniążków w granicach 3000, to na pewno się opłaca robić samemu wszystko, bo teraz prace fachowe są tak drogie, że tutaj zdecydowanie opłaca robić się samemu.
Tak. Tak. Bardzo drogie. Tak.
No oczywiście jakąś wiedzę trzeba mieć, no nie da się całkowicie, aczkolwiek powiem Wam, że nawet właśnie Ludzie, którzy zaczynają, to często potrafią to robić naprawdę, naprawdę, naprawdę nieźle. Tak jak na przykład Jacek z kanału zio2, no on, mimo że to jest jego pierwszy remont w życiu, jak oglądaliśmy jego zmagania z remontem, no to naprawdę wszystko jest zrobione, powiem wam, 90% ekipy tak mi zrobiła.
Tak, tak. I to jest w ogóle ciekawe, że jeżeli ktoś chce i ma gdzieś tam same zaparcie, to przy dzisiejszej wiedzy, która jest dostępna, to może zrobić coś nawet lepiej niż, no naprawdę nie jeden fachowiec, bo fachowcy też są różni, bo jakby gdzieś skupia się na tym, szuka informacji, dokształca się, a często ci tacy starsi majstry to oni wiecie, robiłem tak 20 lat, będzie dobrze, nie?
Tak. No, oczywiście. Ci fachowcy, tak. Tak, jeszcze o tyle, o ile rzeczywiście on to robił 20 lat i ma doświadczenie i widział to później, to okej.
Ale no, standardy się zmieniają.
No to zdarza się tak, że po prostu ktoś tam coś gdzieś robił, ale tak dorywczo i tak naprawdę to nie wiadomo dokładnie, jakie te jego efekty pracy będą.
Strasznie rozbudowujemy te pytania, nie?
No, dobra, jedziemy dalej.
Dobra, jedziemy dalej, jedziemy dalej. Dobra. Dobrze, Bobby 2000 BY, czy BY, zapytał, zapytam niedyskretnie. Remonty to wasze hobby, czy z zawodu pracujecie w branży architektonicznej lub budowlanej?
I to, i to.
I to, i to. Tak.
Basia się zajmuje, powiedzmy, Basia jest architektem, ja jestem, powiedzmy, się zajmuję nieruchomościami, ale też właśnie budowlanką. Też już zaczyna się taki etap, że coraz więcej pomaga nam rodzina, więc tutaj też mamy bardzo duże wsparcie ze strony właśnie no, mojego taty, Basi taty, więc tutaj jest no
Tak. Pozdrawiamy. Jest wsparcie, ale tak generalnie to już od wielu lat zajmujemy się remontami. Ja gdzieś specjalizuję się w prawie funkcjonalnej różnych mieszkań, domów. Norbert od strony bardziej praktycznej i takiej totalnie technicznej, wie, jak to wszystko zrobić.
tak, także no nie, mamy doświadczenie, mamy.
Mamy doświadczenie. Waldek Piw zapytał, zastanawiam się, kiedy wy to wszystko ogarniacie z trójką małych dzieci. Czy wasz dzień ma 48 godzin?
No nie, ale jest, nasze kajtki, staramy się im poświęcać 99% czasu wolnego, tak,
Szkoda. Wolnego. Niestety doba nie ma 48, ale jakoś ogarniamy, ogarniamy.
ale dajemy radę, dajemy radę, tak.
Jak się chce, to się wszystko potrafi, także... Fajny odcinek. Mąż ciśnie z pracą jak mały motorek. Ale coś widzę ma z nogą. Co to się stało? Jakaś kontuzja? Pozdrawiam. Grzegorz Razik.
Jeśli chodzi o moją nogę, tak, jak miałem 18 lat, no czyli 20 lat temu, <laughs> to miałem taki bardzo ciężki wypadek na motocyklu.
Bardzo, bardzo ciężki. Połamany byłem tam w kilkunastu miejscach. Głównie jakby lewą stronę, lewą nogę, miednicę. Było takie ryzyko, że nie będę chodził, ale no w miarę jakoś tam się wszystko skończyło. Więc no ta noga, szczególnie jeśli bardzo ciężko pracuję, no to mi doskwiera, tak? W momencie jak tego chodzenia mam mniej i tego dźwigania jest lepiej, a przy takiej no, ciężkiej pracy jak tutaj, no to są problemy, tak? No, ale no daję radę, ja jestem uparty, więc daję radę.
Oj tak. Co ciekawe, Norbert chce sobie kupić motor.
No, znaczy ja jeździłem na motorze, czy nadal czasem jeżdżę, może kupię, ale na razie i tak nie mam czasu jeździć, więc zobaczymy.
<laughs> Okej. O, i to jest nie do końca pytanie, to bardziej chciałabym się ustosunkować. Fajnie, jak ta pani świruje, że coś robi, no można padnąć. <laughs> Więc tak, chciałabym rozwiać wszelakie wątpliwości. Wszystko to, co widzicie na filmie, że wykonuję, to naprawdę to robię. Czyli noszę gruz, kuję ściany, kuję płytki, noszę worki z zaprawami i tak dalej. To nie jest tak, że robię to tylko pod nagranie i to wcale nie jest tak, że kobieta nie potrafi, więc
Tak, jeśli coś nie robimy sami, to albo pokazujemy to, że nie robimy tego sami, albo tego w ogóle nie pokazujemy.
w ogóle nie pokazujemy. Nie, wszystko co widzicie to...
Jeśli ktoś sobie nie życzy, żeby nagrywać jego pracę i robić coś dla nas, to po prostu tego nie pokazujemy, a jeśli coś pokazujemy, to znaczy, że to robimy sami po prostu.
No. Dużo kobiet pracuje w budowlance. Nawet teraz to bardzo często spotyka się kobiety stricte w ekipach budowlanych, także nie sądzę, żeby to było jakieś dziwne.
Tak, no.
Czy często pracujecie razem? Czy jest to pierwszy wasz wspólny projekt?
Tak, często pracujemy razem.
Często. Tak, no mówiliśmy zawodowo często.
Bardzo, bardzo często pracujemy razem.
Nie zawsze się to dobrze kończy.
Może teraz jeszcze więcej niż zwykle, ale tak, pracujemy razem od lat, więc no, tak powiedzmy z taką dużą robotę fizyczną w takiej skali robimy pierwszy raz razem, ale oczywiście drobniejsze prace, jakieś takie odświeżenia i tak dalej, to robiliśmy razem nieraz.
<laughs> Pierwszy raz. Tak. Jeśli chodzi o projekty, to tak, często rzeczywiście jest to mój pierwszy remont, w którym aż tak bardzo się angażuję. I dużo robię takich rzeczy właśnie fizycznych, natomiast no, stricte projektów to już no, trochę mamy na swoim koncie i jakoś jeszcze się nie pozabijaliśmy.
Tak, dokładnie.
Na szczęście. <laughs> Co tam mamy?
Co tam dalej mamy?
O, pytaliście, ile mamy lat. W sumie to bardziej teraz ile ja mam lat, no ale to chyba nie jest żadna tajemnica. Jestem rocznik 87. Norbert jest troszeczkę ode mnie starszy.
Ja jestem 83, więc do 40 coraz bliżej.
Tak, bo tam były takie opinie, że no, że jestem za młoda i w ogóle co ja tam będę wiedzieć i w ogóle, ale nie no, już trochę wiedzy zdobyłam.
Ale czujemy się nadal na 18, także jest ok.
<laughs> Tak, dzieci nas bardzo odmładzają, no, także nie, dajemy radę.
Jest ok.
To jeżeli chodzi o takie ogólne pytania, mamy wszystko, to tutaj bardziej takie szczegółowe o dom. Pani Mariola ABCDE zapytała, a czy schody w waszym domu nie są zbyt strome, szczególnie dla dzieci? Czy odpowiednio wyprofilowane stopnie drewniane lub kamienne mogłyby je wydłużyć w stronę korytarzy? No one są takie strome, no nie da się ukryć.
Są strome, tak.
One dalej jakby spełniają tą normę.
Więc spełniają normę, ale są strome.
Są strome, tak. Chcemy troszeczkę wydłużyć stopnicę, żeby tam o centymetr dwa.
Tak, zrobić troszkę dłuższe stopnice, żeby one wystawały, no tak jak standardowo stopnice wystają, tylko może troszeczkę więcej, żeby one wystawały, żeby troszkę uzyskać tej długości stopni.
Troszeczkę więcej, tak.
No i wydaje mi się, że to zda egzamin. No nie chcieliśmy też wszystkiego zmieniać, więc chcemy to oryginalne lastryko pod spodem zostawić, tylko je uzupełnić, wymalować jakąś farbą prawdopodobnie do betonu albo jakimś takim betonem strukturalnym, a po prostu na górze położyć stopnice drewniane, więc to będzie na pewno ciekawe.
Drewniane. Dobrze. No tutaj nie za bardzo moglibyśmy je poszerzać, bo otwór w stropie jest wąski, no i to się nie przeskoczy.
No nie, tu trzeba by cały dom przebudować, żeby to zrobić.
Tak. Jejku, dlaczego chcesz robić stalową barierkę? Ta, która jest obecnie, jest piękna. Napisała pani Katarzyna. No, <laughs>
Wiecie co, robiliśmy kilka razy takie stalowe barierki i one nam bardzo funkcjonalnie pasują.
tak, i naprawdę mogą być ładne, nie takie...
Nie niszczą się, mogą być ładne.
Bo to będzie bardziej taka stalowa barierka ozdobna, coś w stylu takich kutych, ona...
Tak, tak.
Zobaczymy jeszcze. Być może już była o tym mowa, ale czy zamierzacie ocieplić ściany z zewnątrz?
Tak, tak. Jeśli będziemy ocieplać cały dom, to będzie minimum 15 grafitu. No tutaj nie, no przy tym nie da się. Tutaj zimą jak pracowaliśmy, wiecie, przy tych mrozach, no nie mogliśmy uzyskać w domu temperatury większej jak 5-6 stopni. Wiadomo, że my grzaliśmy 8 godzin dziennie, no ale było bardzo, bardzo zimno.
Zdarzały się też dwa.
No pewnie jakby grzać cały czas, to by ten dom ogrzał, ale straty są tak duże, że no musimy ten dom porządnie ocieplić.
Nie, musimy, tak. Kubatura jest duża. No nie, no to nie ogarniemy tego tematu. Nie w ogóle, bez ocieplenia się nie da.
Nie, nie, musi być.
Nie da się.
Musi być. Dlatego też robimy rekuperację, trzyszybowe okna i ocieplenie, żeby po prostu, no żeby nie płacić za to ogrzewanie majątku, także to jest ważne.
Tak. Na przykład teraz już od dłuższego czasu jest naprawdę ciepło, a w domu wciąż nie. Ale to te stare budynki, które są podpiwniczone, mają to do tego, że ta bezwładność jest inna.
Tak, ta bezwładność jest bardzo duża. Na takie upały, jak już teraz się zaczynają, czyli po 25 i więcej, w zasadzie 25 to jeszcze nie upały, ale już po 30 dochodzi, no to takie domy są bardzo fajne, bo one bardzo długo się nagrzewają.
To wiecie, jak medal, ma dwie strony. Z jednej strony dłużej się nagrzewają i w zimę jest przez jakiś czas powiedzmy chłodno, a z drugiej strony w lato jest mega przyjemnie. To jest duży plus tego domu, gdzie teraz mieszkamy, bo to też jest taki stary budynek. I to jest fajne jak z takiego...
Tak, tak. I przechodzimy teraz latem, jest 30 stopni na zewnątrz, wchodzimy do domu, jest 22.
Bez klimy.
Bez klimy.
To jest dopiero eko.
Tak.
Okej. Dlaczego pogłębiamy piwnicę? To dla Ciebie. Dla Norbert, dlaczego w ogóle pogłębiamy piwnicę?
A. Wiecie co, na początku był taki plan, żeby ten dom rozbudować. I jak miał być rozbudowany też z garażem pod spodem, to nie miałem w planie tak wielkich ingerencji w te piwnice. Chciałem je po prostu trochę wyczyścić i zostawić. Jak zrezygnowaliśmy z tej rozbudowy, to ta powierzchnia dodatkowa stała się bardzo, bardzo ważna, bo jest jej na nasze 5 osób wcale nie aż tak dużo. I zdecydowałem się, że te piwnice pogłębię. Nie będziemy ich pogłębiać summa summarum aż tak mocno. Finalnie pewnie nawet nie uda się uzyskać tych 2,30, raczej będzie bliżej, w najniższym punkcie bliżej 2,20. Ale no chcemy tam komfortowo się przemieszczać, więc no teraz w najbliższych dwóch, trzech odcinkach będzie sporo na ten temat, bo w zasadzie jutro zaczynamy piaskowanie, później będziemy wylewać wylewkę taką, w zasadzie to będzie taka płyta zbrojona w tej piwnicy, żeby to wszystko było solidnie się trzymało i później dopiero dalsze wykończenia piwnic, więc jak Was to interesuje, to śledźcie najbliższe odcinki, bo na pewno będzie dużo na ten temat.
Jak duża jest działka i czy chcecie zagospodarować całą i kiedy planujecie rozpocząć pracę nad ogrodem? To też ty.
No, działka jest bardzo duża, ma prawie 2 hektary, 18 tysięcy metrów. Nie ma szans, żebyśmy zagospodarowali całą. Tak formalnie będzie zagospodarowane te powiedzmy pół hektara u góry. Ta dolna część to będzie taka dzika część z dwoma takimi ścieżkami, ewentualnie może trochę drzew owocowych posadzimy, takich mniej wymagających. Pracy z ogrodem tutaj jest na lata, naprawdę na lata. Dużo rzeczy można zrobić, ale no to jest wszystko przed nami, więc
Czemu mamy sypialnię na strychu?
bo nie było gdzie indziej miejsca.
Nie było gdzie indziej. Na pierwszym piętrze jest tyle pomieszczeń, że udało nam się tylko tam... I tak wydzielaliśmy łazienkę z pokoju jednej z córek. Toaleta jest malutkim pomieszczeniem, więc no, są te trzy sypialnie i więcej się naprawdę nie dało.
Tak. Nie dało. A zależało nam, żeby każda miała swój pokój.
Każda miała swój pokój. Teraz to co prawda nie jest wielki problem, bo one i tak, tak, one teoretycznie dwie są razem, a jedna ma swój pokój, a i tak często się zdarza, że wszystkie śpią razem.
Nie, teraz to w ogóle nie przeszkadza.
Ale no wiecie, no dzieci rosną, więc jak już kupujemy i angażujemy się w taki remont, to chcemy, żeby to już było docelowe.
Jeśli kiedyś rzeczywiście będzie to dla nas mega uciążliwe, chyba, nie wiem, Jan Kowalski chyba to pisał, Że on nie widzi tej naszej sypialni na poddaszu. No powiem Wam tak, że no, ja za 20-30 lat też mogę nie widzieć, <laughs> więc wtedy może się tak okazać, że
Ale wiesz, no za ten czas no liczymy, że dziewczyny się już wyprowadzą.
no właśnie, więc wtedy może rzeczywiście zejdziemy niżej.
Więc będziemy mieć pierwsze piętro, tak. Dokładnie. No pewnie tak to się skończy. Natomiast no była to jedyna przestrzeń, którą mogliśmy wykorzystać na sypialnię. No a do tego jest fajna, duża, więc
Jest fajna, duża i powiem Wam, mi się zawsze marzyło, żeby mieć taki fajny widok z sypialni, a tam naprawdę widok jest super.
super. Wrzucę Wam...
Więc zdjęcia z sypialni zobaczycie, o co też nam chodziło, dlaczego tam jest ta sypialnia.
O, czy planujecie drzwi w waszej sypialni oddzielające takie, wiecie, między klatką schodową a sypialnią? I to jest trudny temat, bo długo się zastanawialiśmy nad tym, czy to oddzielić, wiadomo, ze względu na hałasy, czy z tej, czy z drugiej strony. Ale nie, na razie stwierdziliśmy, że spróbujemy i wtedy dopiero wysądujemy, czy jest potrzeba, bo okład otwarty jest fajny. A no, jak będzie głos przeszkadzało.
Zobaczymy, jak nam to będzie bardzo uciążliwe. Myśleliśmy ewentualnie o jakiejś ścianie takich lameli. No, zastanawiamy się nad tym jeszcze.
Tak czy inaczej mamy miejsce w tym poziomie konstrukcyjnym, gdzie są wsparte, gdzie jest płatew i są słupki i tutaj ewentualnie możemy to zabudować albo wstawić drzwi, coś tam ewentualnie jakby nam przeszkadzało możemy zrobić. Na dzień dzisiejszy drzwi nie planujemy. Zobaczymy, jak to wyjdzie finalnie. I ostatnie pytanie, czy planujecie odkopywać dom z zewnątrz, izolować i robić drenaż?
Na pewno planujemy izolację, ale wiecie co, nie mamy doświadczenia z domem kamiennym, a podobno są jakieś niuanse takie, że jeśli fundamenty są kamienne, to z tym ocieplaniem są jakieś problemy, musimy jeszcze tu się dokształcić. Jeśli ktoś ma jakieś doświadczenie większe na ten temat, tak, tak.
Pani Gosia nam też pisała, ona ma dom też na Jurze.
Na Jurze, tak, tak.
Tak.
Właśnie też pisała, tak. I wiecie co, nie, musimy ten temat jeszcze rozeznać. Jeśli macie jakieś doświadczenie większe, to piszcie nam, bo tu musimy to rozeznać, o co chodzi.
Bo generalnie byśmy na pewno ocieplali.
Na pewno byśmy ocieplali i na pewno ta część, która jest ponad ziemią, musimy ją ocieplić, no bo to bardzo duże straty ciepła, ale nie wiemy, jak głęboko odkopywać i bo
<laughs> No tak, tak. Jak ten kamień i no. Taki sam problem mamy z drenażem.
taki sam problem mamy z drenażem, bo tu troszkę się boimy tego, że jakby nadmierne osuszenie dookoła tego wszystkiego może doprowadzać do osiadania budynku zbyt mocnego, a powiem Wam, że w piwnicy wilgoci nie ma zbyt wielkiej. Tym bardziej, że zachowujemy to, co nawet co sobie obie napisali, zachowujemy te kanały w piwnicy, ponieważ jeśli to zostało kiedyś wykonane i się sprawdzało, więc głupotą byłoby teraz to zasypywać. Troszkę oczywiście w innej formie je zrobimy, ale bo one już będą takimi współczesnymi drenami pociągnięte, ale zachowujemy je, więc No jeszcze się zastanawiamy, jak będzie z tą izolacją i drenażem na zewnątrz, bo tutaj nie chcemy sobie czasem zaszkodzić.
Czytaliśmy też, że zdarzają się podmywania fundamentu przez te drenaże.
No właśnie, tym bardziej, że no, dom jest z kamienia, więc no jeszcze tutaj nie jest sprawa przesądzona, jak to dokładnie będzie wyglądać. Na pewno części naziemne będą ocieplone, z części podziemne będą na pewno jakąś folią kubełkową przysłonięte. Czy będziemy to ocieplać i jak głęboko, jeszcze nie mamy podjętej decyzji.
Jakiś robal mnie zaatakował.
To co jeszcze?
No, a odnośnie tego, nie wiem, czy Ci mówiłam, ale po niemiecki dom też ma taki drenaż w środku budynku.
Też mam. A tak.
Mhm.
Mhm. To mówiłaś.
Okej, no to wszystko. Gdybyście mieli jeszcze kiedyś jakieś pytania do nas, coś by Was intrygowało, to śmiało możecie nas pytać, nie obrazimy się, ewentualnie jak będzie bardzo źle, to nie odpowiemy. Ale jeszcze nam się nie zdarzyły żadne takie bardzo...
Przede wszystkim pozdrawiamy wszystkich naszych widzów. Również nowych naszych widzów pozdrawiamy.
Tak.
Pozdrawiamy też wszystkie nasze zaprzyjaźnione kanały. No i kogo jeszcze chcemy pozdrowić?
Wszystkich! Ja bym w ogóle mogła wymieniać, bo ja już tak kojarzę wszystkich tych, którzy z nami piszą, że no generalnie wszystkich pozdrawiamy bardzo serdecznie.
Wszystkich.
I widzimy się w następnym odcinku, mam nadzieję. Do zobaczenia. Pa!
Pa.
Jezus, pająk po tobie chodzi!
Widziałem, znaczy czułem, ale nic się nie stało.
On był taki okropny, miał takie nogi.
Co, to może jeszcze chcemy pozdrowić
Dobra, czekaj. <laughs> Jest.
Basia niech ochłonie. Ale pająk to nie jest aż taki, nic mi nie zrobił.
Nienawidzę pająków!
Witam. Dzisiaj ja chcę wam pokazać. O! Wywaliłem się na sam początek.